Kolejne zadanie, piąte, tym razem ciągi. Amfiteatr ma jedenaście rzędów miejsc siedzących. W pierwszym rzędzie znajduje się osiemnaście miejsc, w każdym następnym jest o trzy miejsca więcej niż w poprzednim. Ile miejsc siedzących jest w amfiteatrze? Zadanie z poziomu podstawowego na pewno. I to zadanie można zrobić wzorami, można też zrobić wypisując elementy, więc najpierw zrobię tak jak matematycznie bardziej poprawnie, czyli korzystając ze wzorów z własności ciągu. Sposób drugi zrobię wypisując, bo to zadanie jest dla również tych, którzy chcą tylko maturę zdać, czyli mieć te trzydzieści procent, więc myślę, że to takie zadanie akurat dla tych osób. W każdym następnym jest o, są o trzy miejsca więcej niż w poprzednim, czyli liczba elementów ciągle wzrasta o tą samą wartość, to znaczy, że jest to ciąg arytmetyczny, w którym pierwszy wyraz to jest liczba miejsc w pierwszym rzędzie, czyli osiemnaście, liczba rzędów to jest liczba elementów ciągu, czyli jedenaście i R jest równe trzy. To jest ta liczba, o którą wzrasta nam liczba miejsc w każdym rzędzie. No i mam wyliczyć sumę. Skorzystam z, mam dwa wzory w ciągu arytmetycznym, skorzystam z tego dwa a jeden n minus jeden razy r przez dwa razy n, ponieważ tutaj wszystkie, wszystkie elementy potrzebne do wyliczenia tego wzoru mam. Więc te, a w tym drugim wzorze bym musiał jeszcze wyliczyć jedenasty wyraz ciągu. S jedenaście równa się dwa a jeden, czyli dwa razy osiemnaście plus jedenaście minus jeden razy trzy przez dwa i razy jedenaście, czyli trzydzieści sześć dodać trzydzieści przez dwa razy jedenaście, czyli sześćdziesiąt sześć przez dwa to jest trzydzieści trzy razy jedenaście, czyli trzysta sześćdziesiąt trzy. I to jest odpowiedź do zadania. Teraz gdybym chciał y, zrobić to drugim sposobem, no to po prostu wypisuję te elementy i je dodaję, w cudzysłowie mówiąc ręcznie, na piechotę. Czyli tak, pierwszym y, jest osiemnaście miejsc, w każdym następnym jest o trzy więcej, czyli drugi rząd, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty i jedenasty. To mam wpisane liczbę miejsc w każdym rzędzie i teraz jeżeli do siebie dodam te wszystkie na kalkulatorze, policzę, to wychodzi trzysta sześćdziesiąt trzy.
Zadanie na jutro. Planimetria, okręgi styczne zewnętrznie i do tego jeszcze proste, które są styczne do okręgów. Czyli tak jak mówiłem na początku, zadanie z geometrii na płaszczyźnie.